Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
W ramach polskiej prezydencji w Unii Europejskiej mieliśmy wyjątkowe spotkanie z odpowiednikami Rzecznika Praw Pacjenta z całej Unii Europejskiej. Dyskutowaliśmy, rozmawialiśmy na temat wspólnej sieci wymiany informacji, wspólnej sieci wymiany doświadczeń. Mamy przecież opiekę transgraniczną, Polacy podróżują, jeżdżą na wakacje i również obywatele krajów Europy Zachodniej przyjeżdżają do nas. To wszystko po to, abyśmy wspólnie mogli rozwiązywać problemy, po to, aby bezpieczeństwo pacjenta było najważniejsze. Rozmawialiśmy również o Europejskiej Karcie Praw Pacjenta. W krajach europejskich różnie są skonstruowane przepisy, mamy różne doświadczenia, dlatego że mamy też różną historię. Stąd dyskusja na temat tego, abyśmy mieli jednolitą Europejską Kartę Praw Pacjenta, formalnie przyjętą przez Parlament Europejski, po to, żebyśmy tę ochronę wystandaryzowali i po to, żeby ta ochrona była na jak najwyższym poziomie.
I am very happy that we could have this opportunity under the Polish presidency in the EU to meet with other national experts on patients' rights protection and discuss and network. We really had a very fruitful discussion, and I think we all reached the understanding that it's a really good initiative to come together again in the future and create a network of experts who are really working on patients' rights protection.
Uniwersyteckie Centrum Kliniczne jest bardzo otwarte na informacje od pacjentów, począwszy od tych najdrobniejszych, aż do bardzo poważnych. Rocznie otrzymujemy około 100, stu kilkudziesięciu takich informacji, które można by z jednej strony postrzegać jako skargi, ale tak naprawdę dla nas jest to dar serca, czyli ta informacja, która pozwala na odpowiedzieć na pytanie, co moglibyśmy poprawić. Za każdym razem spotykamy się z pacjentami, wyjaśniamy dokładnie, co się wydarzyło. 99% nietrafionych komunikacji to właśnie nieporozumienia. Najbardziej dynamiczne wydarzenia dzieją się zazwyczaj na oddziale ratunkowym. Wprowadziliśmy zasadę identyfikacji spraw związanych z alergią na leki i ta alergia na leki jest bardzo szybko zaznaczana poprzez założenie różowej opaski z napisem: „Uwaga, mam alergię na lek”. Niekiedy przy dużej ilości personelu, przy dużej rotacji, dużej ilości pacjentów może ta informacja być przeoczona. To bardzo wielkie niebezpieczeństwo.
I ponieważ mieliśmy z tym także bardzo dramatyczne wydarzenia, postanowiliśmy wprowadzić taką zmianę.